Siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcineczek Biomutanta, przygód szczurka jaszczureczki. Chociaż w sumie to jest raczej szczurka wiewiórka.
Widzisz ten doremoncik?
O,
Warto się w nim rozejrzeć.
spoko, ale to ja mam jakiś gości do pogadania.
Mol.
Życzy sobie, by świat wypełniało radosne bimbamowanie, a nie okropne wycie
Co oni mi zaoferują? Bimbamowanie, czy tu chodzi o bimbrownicę?
Przypomina sobie radionik ukryty gdzieś w ruinach.
Radionik? Czym jest radionik?
Wyobrażasz sobie słuchanie fal radiowych z bardzo daleka?
O, czyli to jest jakaś krótkofalówka.
Twierdzi, że jeśli jest włączony, to wystarczy tylko słuchać.
Albo radio. Okej, a jak jest wyłączony?
Uważa, że radionik jest blisko, choć dawno nikt go nie widział.
Mayokol kol male.
Wypatruj radionika albo nasłuchuj.
Wofrikin flau.
Okej, czyli to jest po prostu zwykłe radio, które gdzieś tam sobie leży, tak?
Jeśli jest zepsuty, naprawa może nieco zająć, ale dasz sobie radę.
Idziemy w aurę światłości.
Raki dilarda.
Uważa, że to rozsądne podejście.
Tak jest. Śledź radionik, to za chwilę. Najpierw tutaj mam takie... Tą bieżnię muszę odnaleźć, a ona jest gdzieś tutaj chyba pewnie znowu w piwnicy. Tu jest piwnica, idziemy pompować.
Właź i biegnij najszybciej jak potrafisz.
Dobra, X, X i A.
Pędzisz jak wiatr.
Boom! Zręczność wzrasta. Fajnie, że to jest to, że mogę sobie tak dodatkowo ulepszać moją postać. Dzięki właśnie takim minigierkom. Dobra, tam gdzieś jest następna. O, w mordę, znowu 1800. Dlaczego oni to wszystko porozrzucali tak po tej całej mapie? Ja tutaj mam kolejne zadanie. I to jest zadanie chyba od Klika. On jest całkiem niedaleko, więc chyba najlepiej iść tutaj. Wow. Dobra, jaszczureczki. Macie troszkę mojego płomienia.
Prześwietlenie.
I mrozem ich.
Jak to w cel, chłodek.
Dobra. Najpierw ten. Tam w ogóle coś do mnie strzela.
Cała twoja energia kij została zużyta.
O, o. Wiem, wiem, wiem. Wycofajmy się delikatnie. A, dobra, to nie do mnie strzela, tylko do nich. I bęk. No. Dobra, coś przecież za chwilę będzie. No, chodź tutaj. Muszę cię namierzyć. No i dojazd. Dobrze powstrzymana kontra.
O to chodzi, jeszcze się wzmocnimy. Dobra, tych się udało pokonać. Czy ja tu mogę gdzieś wejść? Bo to wygląda jak jaskinia, do której mógłbym się dostać dzięki mojej bump pięści. I... Chyba jednak nie. Przeceniłem tą grę. Dobrze. Ale tutaj chyba już nic więcej nie ma, więc po prostu idziemy na górę zobaczyć, co tam na nas czeka. Najprawdopodobniej zadanie od klika, jak tam było napisane. Tylko co ten klik tam dla mnie ma i co to są za dziwne latarnie? Mogę je rozwalić? Chociaż może jednak rozwalanie ich nie byłoby najlepszą opcją. Tym bardziej, że do kogoś należą. O, teraz tutaj. Mamy jakiś cmentarz?
To raz na zawsze miejsce, w którym sadzi się w ziemi martwych ziomków. Nie chcesz tu trafić zbyt szybko.
O. No raczej, że nie. I
Jak brzytwa.
co tu się wydarzyło w ogóle? Walczę z zombie. Hej! Ten, co odjechał.
Ała! Chlast!
No to jest ogólnie bagno czy woda? Bo jeżeli to jest woda, to mogę sobie tą wodę ogarnąć. Ale jeżeli to jest bagno, to mogę w nim bardzo łatwo utonąć. Boom! To jest chyba zwykła woda, więc do niej możemy wejść. Ej, dawać mi te moje liście. Porzo.
Czeka cię mnóstwo ciekawych przygód.
Zielonomat i super łup. No, zobaczmy, co się znajduje w grobowcu. O, skrzyneczka. Super łup. No pięknie. Ciekawa. Dobra, co tu jest? Wow. Dobra, to wygląda jak miejsce, do którego muszę wskoczyć. Co tu może być? Rozejrzyjmy się na dobry początek. I na dobry początek tutaj w sumie nic nie ma takiego. Ale czuję tutaj przeciwnika potężnego i wielkiego. Interakcja? Chwila, no dobra, znalazłem kość. Stara kość. I... Co to jest? Muga Oseus. No dobra. Aha, dobra, to jest taki typowy przeciwniczek.
Kto by się temu oparł? Nawet nie próbuj z tak małą ilością energii.
Bum go jeszcze ogniem. Nie, nie, stary. Chodź tu, chodź tu. Kurczę, ja nie jestem w stanie w ogóle się przed nim obronić. Nie, dobra. Tylko uniki.
Aj, miałem podskoczyć. Chodź tu, gościu.
Czekasz na drobno.
I ucieczka. Raz, dwa, trzy. I eloszka. Ej. To było łatwe, ale na to, że dostałem tylko jakiś przedmiot pospolity, to nie było warte chyba świeczki. I dobra, no boss pokonany, no to co? I wychodzimy stąd, bo raczej nie będę tutaj teraz siedział i myślał nad tym, co ogarnąć z tymi kośćmi i czy mogę je zjeść, czy nie. Dobra, jak się stąd teraz wydostać? Tędy jakoś? Dobra, tu chyba jest coś. Dobra. Tu, tu.
Dziś kąpiel nie będzie ci potrzebna.
O kurde, znowu deszcz. Ale powiem wam, że świetnie tutaj działają, jeżeli te mechaniki skoków i tym podobne. Wróć do klika, może klik coś dla mnie ma ciekawego. Klik to jest ten typ, co mi ulepszy moją bump pięść, więc coś tam na pewno dla mnie szykuje, ale co to jest? No i chciał wejść jeszcze wyżej. Czy coś tutaj znajdę? No jasne, że nie. Czemu miałbym cokolwiek tutaj znajdować? Jakieś jeszcze tutaj rzeczy po drodze mam? No tu jest to. Skarbce z dawno świata i tam chyba musiałem użyć tej mojej pięści. Ale nie jestem do końca tego pewien. Dobra, udajmy się tam. W sumie to nie jest daleko, bo to jest na tych przedmieściach, z których chyba właściwie przed chwilą przyszedłem. A nuż znajdziemy jeszcze jakiś totem. Przedmiot. Dachel? Coś tu biega. Jest, dobra, pogłaskaj i zatrzymaj aura światłości w górę. W sumie mógłbym, to jest dobre, że tutaj się to jakby... Jak ja teraz dałbym sobie aurę ciemności, to ta aura światłości mi mimo wszystko nie znika, więc to jest naprawdę fajna opcja. Gorzej, gdyby to faktycznie znikało. Dobra, tutaj możemy jakiś super łup znaleźć. Na śmietnisku i pojemnik z bioblobem. Dobra, to jest właśnie coś, czego aktualnie mocno potrzebuję. Już czuję tutaj przeciwników. Są. Dobra, tam jeszcze...
Mniej ciekawe.
O nie!
To zabolało.
Tego nie lubię. Dobra. A ten typ jest mega irytujący. Dobra, gleba. Mogę go tak rozwalić, że on zejdzie na dół? Dobra. Najpierw zajmiemy się tym gościem.
Bo mimo wszystko,
Ziu!
już to wspominałem na streamie i nawet chyba teraz wcześniej wspominałem też o tym. W sumie nie pamiętam do końca.
Poziom twojej energii ki jest zerowy.
Dobra, ja bym chciał się odsunąć teraz w takim razie. Hehe, płoń typie. Że tych gości jest najlepiej na początku zabijać, tych wielkich, bo są jakby najsłabsi względem tych pozostałych.
Będziesz rama. Nie certolisz się!
Bo te wszystkie tutaj pionki, które sobie biegają dookoła mnie, one mimo wszystko są tak naprawdę najsilniejsze, bo one mają tyle samo życia co te bossy, tylko po prostu są małe i jest przed nimi bardzo ciężko uciec.
Ciosy dają o sobie znać.
Już? O, muszę się uleczyć.
Prosto w facjatę!
Dobra. Teraz tego. Come on, bro. No.
Szybkie cięcie!
Chyba za chwilę mu się uruchomi ta tarcza. Właśnie. Dobra. Końcóweczka. Dobra, tego typa... Mhm. Przeładuj to. Ej. Możesz się zatrzymać. No nie no. Z tym to ja długo będę walczył. Możesz zejść na ziemię? Proszę. Dobra, przeładowanie. I strzelamy dalej. Dobra, to jest najnudniejsza walka, w jakiej brałem chyba udział do tej pory. No. Wszystko wchodzi całkiem dobrze. Już? Ja pierdzielę, no ci latający goście są po prostu tak mega upierdliwi i są tak mega słabi, że nawet nie wiem, dlaczego tracę na nich czas, ale latający są chyba najgorsi z tego, co tutaj widzę. Dobra, mógłbym się...
Nigdy nie wiadomo, co kryje się w ciemności.
Kolejny ziomeczek. O kurde, pan elektryk.
Cios krytyczny!
Bang. O kurde, gościu ma 17 level. Także to już nie tak dobrze.
Głęboka rana.
Nie, nie, nie. Unik. Co on mnie tutaj prądem będzie próbował? Świneczką. O kurczaki.
Kroi!
Nie ma. O w mordę. Dobra, udało się odzyskać troszkę ki. Tylko żeby to w miarę sprawnie wykończyć.
Ostro!
Jak mnie prądem dziubnął. To ty. Dobra. Koniec. Elektryk pozamiatany. Coś z niego wyciągnę? Nie, z niego niestety nie. Ale tam powinna być skrzynka z bioblobem. Tak jest. Tak jest, daj mi to.
Co za paskudztwo, od biozagrożenia zbiera ci się na wymioty.
Nie szkodzi, daje mi to bonusy, więc jest git. Dobra, jeszcze jeden super łup tu muszę znaleźć. To nie jest super łup, ale jest to chyba apteczka jakaś kolejna. Energia, dobra, skrzyneczka. Spódniczka. Tutaj chyba nie da się ogólnie grać jakby żeńską postacią, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma podziału jakby na to, kto jest facetem, a kto nie. Dobrze, tylko tu jeszcze jedna rzecz jest do znalezienia. Najprawdopodobniej będzie gdzieś w tym miejscu. <clears throat> Czapucha, interaction. Mamy to. Kolejny dodatek. I kolejny super łup. Jakiś fajny plecaczek. No jasne, dobra, wyposażamy. Strzykawka z adrenaliną. No, tutaj strzykawki są mega popularne.
Co za ciemna noc.
Ciemna i przerażająca. Ale za to jaka obfita, tyle co ja tutaj pozdobywałem rzeczy, to już dawno nie miałem takiej okazji.
Kroczek po kroczku.
O! Dawno nie było. Nie, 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 nie spadamy. Trzymaj się. Trzymaj się, ziomeczku. Co tam jest? Ty, coś tam widzę ciekawego. Dobrze, co to jest? Skrzynka. Dobra, jakieś itemki znaleźliśmy. A to plusik. Patrzcie, tam jest jakiś bunkier. Czy ja muszę tam wejść, żeby się dostać po te wszystkie skarbce? Wygląda, jakby faktycznie tak miało być. Ja sobie wejdę do mapy. I wydaje mi się, że tak, że chyba muszę wejść tutaj.
Udało ci się znaleźć kamieniozłom. Toksanol przerabiał tu duże kamole na mniejsze kamulki.
Aha.
Zrównali wszystko z ziemią.
No dobra, no to idziemy w dół. Obym tu znalazł coś mega interesującego. Uj, dobra, jest. Skrzyneczka. No i będzie jakiś przeciwnik, co? Zaraz wyskoczy. Kurtka z guzikami. Stary, ja jestem jaszczurką, ja nie będę w stanie jej w ogóle zapiąć. Aż dziwne, że żadnego przeciwnika tu nie było.
Dobra, zwijamy. Na górę. Na górę panny Sznurę. I lecimy po nasze znajdźki, które są gdzieś tam dalej. O Boże, dusznosfera. To ja tu nie wejdę, jak to jest w tym miejscu. Nie, w sumie to jest gdzieś tam kawałek dalej, więc jest szansa, że zdążę przez to chyba przebiec.
Łatwo się tu zgubić.
Wiem. Sprzęt. Tak, dobra, twarz. No 20%, no czekaj, ale ja to mam przecież na wyposażeniu. 20% ochrony przed tą dusznosferą. 200 kroków do zrobienia to jest strasznie dużo. No nic, chyba muszę to jednak ominąć. Kurde, ale tu tego dymu nawaliło. Uuu, totemik. Tego chcę, tego potrzebuję. Tylko że to jest guma, a ja chyba teraz najbardziej potrzebuję jakiejś elektryki.
To by zostawił gumizłom na pastwę losu.
No, ktoś jednak zostawił. Czy ja chcę tędy przebiegać? Wiecie co? Spróbujmy sobie wziąć tego mojego ziomka. Elo. I spróbujmy to zrobić tak, że ja na nim tam pobiegnę. Tylko czy dam radę? Chyba dam. Biegnij. 26. No i w porządeczku. Dobra. Dzięki, przydałeś się, kolego. Tylko właśnie, to są te skarbce, a ja nie wiem, jak się dostać tam na dół. Mi się wydaje, że to będzie jakieś inne przejście. Jakaś jaskinia, może górą mam tam jakoś wejść? To jest dobre pytanie. Ja tutaj właśnie chyba już byłem w poprzednim odcinku i nie wiedziałem, jak się tam za bardzo dostać. I to jest coś, co mnie mega zatrzymało. Gadżet z dawno światów. No ja wiem, że to jest gadżet z dawno światów, ale nie mam bladego pojęcia, gdzie go mogę odnaleźć. Dobra, wiecie co? Po prostu zróbmy to, co aktualnie mogę wykończyć, czyli pójdźmy sobie do Kika i on jest tutaj, więc do klika, nie do Kika. I klik coś tam dla nas chyba zrobi, nie? Także ja sobie już przełączę tutaj. Tyk, tyk i zobaczmy, co ten kliku będzie dla nas miał. Elo. No, interaction. Nie ma na mani.
Klik jest podekscytowany starokością. Mówi, że wystarczy mu do wykonania szkieletowego klucza.
Dobrze.
Sądzi, że nie było sensu mówić o sekretnych drzwiach, dopóki nie był w stanie zapewnić ci klucza. Teraz może to zrobić.
Zaprataka.
Ostrzega cię jednak, że nigdy nie wiadomo, co kryje się za starymi drzwiami.
Branga.
Uważaj na siebie, jesteś obecnie kluczową postacią.
Oczywiście, że jestem, nie będę tego drążył. Co kryje się za sekretnymi drzwiami? On pewnie tego i tak nie wie. Dlaczego sam nie użyjesz klucza? Dobra. Więc po prostu ta odpowiedź.
Twierdza, że z takim kluczem można odkryć wiele tajemnic.
Aha, jestem kluczową postacią, <laughs> ponieważ mam kurde klucz.
Katacha.
Klik nie zamierza się zamykać na pomaganie tobie.
Dobra. Musisz mi wszystko powiedzieć.
Pragnie, by ktoś wykończył tego kopytnego światożercę.
Dobra. Mam wrażenie, że wciąż czegoś brakuje.
Nie rozumiem, czemu nie możesz po prostu przestać we wszystkim pomagać?
Nikata bankadam.
Mówi, że musisz
Banda man.
Dobra, spoko.
Klik nie zamierza się zamykać na pomaganie tobie.
Shikala.
Mam wszystko, czego mi trzeba. Spoko, szkieletowy klucz, gdzie mogę go użyć? 41 kroków ode mnie. To zobaczmy, co się kryje za tymi przepięknymi drzwiami. A właściwie nie wiem, czy nawet przepiękne, bo nawet nie wiem jakby... Więcej szkielecików. I hop! No i podwójne uderzenie zrobiłem i straciłem masę, masę energii. Dobra. To już prawie końcóweczka. Dobra, ty pokonany. Ej. No. No. Git. Cholerne truposze. Ty, a może już tu kiedyś byłem w sumie? O. Kopu, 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 kop. Metalochwyt. Niepospolita, ale wciąż jakby taka dość popularna. Dobra, tu coś jest. Wykopmy to. No, jakiś hełmik. Tutaj też nie będzie nic jakoś mega dobrego. Super czapka, czy tam szyboczapka. Kolejna skrzynka. Zbrojopręt, pospolite. Masa rzeczy do rozebrania. Tam nie wejdę.
Jest bardzo późno.
Nie szkodzi, tak jestem w pomieszczeniu. O Boże! Następny. Dobra. Najpierw ty.
Musiało zaboleć!
Ciach. No raczej, że tak. I co ty próbujesz osiągnąć? No. O. Kurczę, ej, przecież odskoczyłem. Tak się nie robi.
Ciach, ciach!
Dobra. I ogniem typa. W sumie dawno go nie wykończyłem tym. Dobra, możesz to przeładować. Ty, ale takie dungeony to naprawdę fajna sprawa. Gdzie nie walczymy tylko jakby, wiecie, z żywymi postaciami, ale też takie... Tacy umarli są tutaj. Znaczy, nie umarli. Umarli, którzy umarli, ale nie umarli.
Mądry przeciwnik by się wycofał. Same się nie otworzą.
No.
To sprawa osobista.
Mądry przeciwnik by się wycofał, aczkolwiek ja im nawet nie daję na to szansy. Ciężko im cokolwiek tutaj zdziałać w takiej sytuacji. Zresztą to oni mnie zaatakowali, więc ja jestem czysty. Uuu. I temek? Moduł radioaktywny i strzykawa. Kurde, czy ja w tej grze przez połowę czasu jej trwania mogę sobie dawać po żyle? Bokserki chyba właśnie znalazłem. Pewnie jeszcze używane. Kolejny moduł. Chwila. Coś tu jeszcze było? Tam mi pokazuje, że coś jest. Okej. To jest otwarcie tamtych drzwi zapewne.
Musisz dopasować do siebie przełączniki.
Ciach. Dobrze. Jeden. Drugi. Tak na styk mi to wyszło. Wait a second. Nie wyszło mi to na styk.
Musisz dopasować do siebie...
Dobra.
Aż futro się jeży.
Strzeliło mnie konkretnie.
Musisz dopasować do siebie przełączniki.
Tak. Tak. Udało się. Teraz jest git.
Dobrze. Tyle prądu powinno uruchomić serwomechanizm, który aktywuje układ.
Dobra, tylko ja się teraz boję. Najlepsza broń dystansowa? Czy to jest taka naprawdę najlepsza broń dystansowa, czy tylko gra tak stwierdza? Interakcja. Czy to jest jakaś snajperka? Nie, to jest trąbka. Drapi drap lukrzygnok. Boże, co oni mi tu każą w ogóle wymawiać? Okej, broń dystansowa może faktycznie jest mega dobra, ale tak, celność ma w sumie mniejszą, szybkostrzelność też mniejszą. Ma klasycznie duża energia, ale pomału strzela. Pomału strzela, dobra. Niech będzie. O, jeszcze możemy przeszukać coś. Dobra. Czapeczki poznajdywane, wszystko. O! W szufladach. Ciekawostki. Zawsze coś, zawsze coś. Szanuję, szanuję.
Dobra, tutaj byłem, tam byłem, więc chyba czas wracać po prostu. Gdzie są moje schody do nieba? Hell yeah. Dobra, zwijamy się stąd. Było miło, ale się skończyło. Kolejny dungeon za nami.
Nie możesz tracić czujności.
Wiem, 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 ale tutaj chyba nic aktualnie na mnie nie czyha, więc jestem w miarę bezpieczny. Wejdźmy sobie gdzieś wyżej, na taki bardziej otwarty teren. I możemy sobie awansować naszą postać. Ja myślę, że mogę sobie tutaj awansować jeszcze odrobinę siły, bo siła mi tu naprawdę wiele dała. Żywotność jest aktualnie dość spoko, ponieważ pancerza mam dużo dzięki moim zbrojom. Z drugiej strony, ja na ten biohazard jestem strasznie odporny. Jednakże z drugiej strony, jak ja tam wejdę, to i tak mi strasznie dużo HP ściąga od razu. Nie wiem za bardzo w co pójść. Może jednak w tą inteligencję jeszcze troszeczkę? Zręczność, szybkość poruszania się. Może siła? Dajcie ten szansa na krytyk.
Twoje zadowolenie jest najważniejsze.
Szczęście zawsze jest w cenie. I w sumie jeszcze mógłbym sobie zobaczyć, co tutaj mamy. Światłość, mutacje, biogeny. No mam ten jeden, a ja potrzebuję tego grzyba. Potrzebuję 4. Psioniczne 4, lewitacja. Lewitacja jest za dychę. A to chyba będę długo zbierał. I odporność. A ja potrzebuję sobie tą odporność antymrozu, tylko że do tego też używam biogenu, a tego nie mogę teraz używać w żadnym wypadku. O, na bliskim dystansie. Dwuręczne cięcie, dalej tego nie mogę odblokować. To jest hit i żal jednocześnie. Dobra, kliku. Ogarnąłem to. Ciekawe, czy jak z nim pogadam, to coś mi tutaj da, czy nie? Elo.
Kika la proka.
Klik nie zamierza się zamykać na
Pokaż mi, co tam masz w sumie. Klucze. Pomarańczowy klucz. Kup. Czerwony też kupię, żółty też.
Po wszystkim.
Czemuż by nie? Dobra, i to było na tyle w tym odcinku. Kolejny dungeon zwiedzony, kolejne rzeczy wykonane, kolejne misje poboczne za nami. A ja wam bardzo dziękuję za uwagę i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Siema.